Uczniowie coraz częściej korzystają z telefonu komórkowego na lekcji. Sięgają po ten telefon bardzo często, oczywiście tłumacząc się, że chcą zobaczyć, czy ktoś do nich napisał. A to już nie tylko SMS-y przychodzą oczywiście, ale przede wszystkim różnego rodzaju portale społecznościowe, czy to Facebook, czy Instagram. Oni po prostu chcą być bardzo często na bieżąco. Z tego telefonu korzystają bez przerwy. Już ze sobą nie rozmawiają, tylko wysyłają sobie na tak zwanym Snapchacie różnego rodzaju fotografie, przesyłając sobie w tym momencie informacje, gdzie są i co robią.
Na początku uczniowie oczywiście zdziwieni, co to jest za narzędzie tortur, ale ja myślę, że u nas w szkole jest taka młodzież, że zaproponowałam im takie rozwiązanie i oni na nie przystali. Przypomniałam im, jakie są zasady korzystania z telefonu w szkole i zaproponowałam takie rozwiązanie. Uczeń może mieć telefon albo w torbie schowany i z niego nie korzystać na lekcji, co było trudne, bo te telefony były jednak w kieszeniach i to korciło, a w tym momencie mają telefon na widoku, mają go przed sobą, widzą, że nic się z nim nie dzieje i oni są spokojni, po lekcji zabierają swoje telefony.
No w sumie nie korzystamy tak notorycznie na tych telefonach i w ogóle, w razie czego coś tam może napiszemy, coś tam zrobimy, ale to moim zdaniem za duża afera i w ogóle takie coś.
No to będzie bardzo dobre rozwiązanie, żeby nie pisać na lekcji w ogóle.
No, według mnie jest to bardzo dobry pomysł, gdyż uczniowie nie będą już mogli ściągać na sprawdzianach.
Wolałam ją mieć przy sobie, jakoś nie czułam potrzeby jej korzystania z niej, ale wolałam ją czuć w kieszeni.
No mi się jakoś to trochę śmieszne wydało, ale w sumie nic większego problemu z tym nie mam.
No, według mnie najbardziej się cieszyła pani z angielskiego, ale ja miałam problem, żeby dać tam telefon, wolałam go mieć u siebie w plecaku.
Znaczy, moim celem było to, aby uczeń w 100% korzystał z lekcji, żeby nic go nie rozpraszało, żeby on się skoncentrował na ćwiczeniu, na pisaniu kartkówki i tak się dzieje. To znaczy, wydaje mi się, nie chcę powiedzieć, że z nudów, ale przez brak tego telefonu uczeń koncentruje się na tym, co nauczyciel mówi i co się robi na lekcji. I takie było zamierzanie i te skutki są widoczne. Więc sprawdziło się w 100%.